Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ciechan, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i dzisiaj kontynuujemy sobie naszą karierę, tak. Eee, tak jak w poprzednim odcinku widzieliście, zasiałem pole, no i teraz mi to pole wyrosło, no wiecie, kolej rzeczy, nie? Ale tak by the way. Eee, rzepak już wyrósł, nie trawa, rzepak już wyrósł, tak. Eee, tak, też czasami mi się myliło, żyłem symulatorem Farmy dwa trzynaście, ale niestety, niestety ee, to jest już rzepak, tak, wiem, byłem zdziwiony, wyglądałem takie trzy kwiatki, zdziwiony też byłem. Do dziesięciu na godzinę sobie tempomat ustawmy i będziemy spokojnie mogli sobie tutaj już jeździć. Eee, tak, tamte, tamtą, tamtą, tamten jęczmień, dwadzieścia jeden ton, które było, wysypałem do silosa i później sobie go sprzedamy. Mm. Eee, czekamy, aż rzepak urośnie. Rzepak już nawet zaraz będzie już gotowy pod, pod zbiór i będziemy sobie mogli go kosić. Na początek skuśmy to pole. Eee, to pole skuśmy, skuśmy to pole. I ja bym chciał sprawdzić, czy możemy jakieś pole jeszcze kupić, które będzie w miarę warte jakieś dwudziestu tysięcy. Dziesiątka nie, bo te pole, szóstka była już za dwadzieścia z czymś, czyli takie pole jak numer, pole numer sześć to musielibyśmy kupić, albo uzbierajmy pieniądze i kupmy sobie od razu pole numer piętnaście. Ehm, fajne, duże pole, ale może najpierw sprzęt pokupmy. Tak, pokupmy sprzęt, jest godzina siódma zero pięć. Eee, skończyłem już kosić. O, proszę państwa, proszę zobaczyć, już nam rzepak wyrósł bardzo pięknie. Eee, także jest spoko, wyrósł nam tutaj rzepak, będziemy go kosić, tam widzę, że jeszcze nie do końca, są trzy etapy na polu, ale, ale, ale zanim skosimy jęczmień, yy, zaczniemy się brać od razu za rzepak. Tak, i co my tu możemy porobić? No w sumie nie ma nic co do roboty. Misje, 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 misje. Misje na razie żadnych nie mam, e, które mógłbym zrobić. E, jedynie wiem, że jakieś monety są do zbierania, ale się nie obczałem jeszcze w tym. Wiem, że do zebrania jest podobno chyba sto monet. Tak, chyba sto monet i będziemy mogli, nie wiem czy na tej mapie, i będziemy mogli i uzyskamy y, y, jakieś tam mm, do silosów jakieś tam pszenice, czy jakieś inne tam rzeczy. Jest jeden kogut, nie ma kur. I będziemy mogli y, to posprzedawać, ale nie wiem, nie widziałem nigdy. Misje, misje w toku, brak misji oczekujących. No nie ma misji, no niestety, no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i nic nie zrobimy. Chyba że to jest tak, że ogłoszenia są w różnych miejscach. Mamy tutaj raz, dwa, trzy e, miejsca, w których możemy to ogłaszać. Może by zapójdziemy sobie tutaj jeszcze od razu. E, nie, tutaj, wyjdźmy z tego traktorka i tutaj gdzie są też listy ogłoszeń. Sprawdzimy dla pewności. E, czy nie ma czasami tak, że wiecie, że e, na jednym ogłoszeniu, na jednej tablicy ogłoszeń będzie, a na drugiej nie będzie. No, sprawdzimy to. E, ktoś do mnie dzwoni, momento. Halo?
Siemanko. E, nagrywam w tym momencie. No to później na wyżej zadzwonisz. No dobra, to ci napiszę, jak skończę nagrywać. Dobra, no. No spoko, no. Dobra, no elo. Dobra, czyli jednak nie ma. <clears throat> Czyli jednak to jest wszystko w jednym. O, akurat przyjechała tam masz osiemdziesiąt procent. I tak się toczy nasze życie na tym, na tej, na tej naszej pięknej farmie. I co by tu, moi mili, robić? No, zapowiadałem, że postaramy się yy, te drzewa, spróbować z tą wycinką drzew. I tylko, że ja muszę uzbierać pieniądze i kupić, i kupić yy, rzecz, którą będę mógł zbierać, czyli tą naczepę, tą przyczepę, czy jakoś tam tak, tak zwane. On już skończył sypać, tak, skończył sypać. Dobra. A co tam, że w zbożu? Jedziemy dalej. Może być dzisiaj bardzo nudny odcinek naprawdę, bo jestem chory. Wiecie, jak to jest grypa, wiecie, święta się zbliżają, to już choróbsko się zbliża. Każdy musi być super zadowolony yy, i, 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 i dobra, ale tak naprawdę ogarniając się, mamy skład drewna, tylko nie wiem, w którym miejscu byśmy mogli wycinać te drew-, drzewo, yy, żeby tam je zawieźć. I te nasze P, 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 P. Tak, znowu sklep i znowu e, obliczanie pięćdziesiąt cztery tysiące F H L trzynaście A K. Tego pole, to mógłbym kupić, ale musiałbym kupić y, dodatkowe urządzenie, y, zwane chyba to. Nie wiem, y, nie wiem czy to, czy to, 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 to będzie pasowało do tamtego, ale chyba tak. To kosztuje dziewięć tysięcy, aż tak drogo. Aż tak drogo. Tylko że jest taka rzecz. Jeżeli ja kupię to, a to nie ma ładowacza. Tak, to właśnie nie ma ładowacza. Czy musiałbym kupić to? Musiałbym kupić to, to kosztuje pięćdziesiąt cztery tysiące. Mm. To może tak o zróbmy. Musiałbym sobie drugą przyczepę kupić. W sumie jest mi to niepotrzebna ta druga przyczepa, bo mogę wozić tą, ale w tym momencie mógłbym sobie wziąć, odpalić traktor drugi i zawieźć to, co my posiadamy w naszym e, silosie, czyli jęczmień dwadzieścia jeden ton, pszenicy trzy tony, ziemniaków jeszcze i wióry musiałbym zawieźć. E, wióry widzę, że teraz idą do góry i są w cenie. Mm, kiszonka też fajnie jest, półtora kafla za tonę, ale rzepak jest tutaj najlepszy. Rzepak spada, ale mam nadzieję, że zaraz wzrośnie. Eee, no i będzie fajnie.
Także... Także... To będziesz sypał? Nie, nie będzie sypał. E, kupilibyśmy sobie pola, porobilibyśmy coś, ale w sumie, wiecie co wam? Przyspieszę wam to. Jak skończę kosić te pole, mam nadzieję, że na jedną przyczepę się pozbiera. E, czy my piłę posiadamy? Tak, posiadamy. Wytnie, wycięlibyśmy sobie chociaż te drzewo na przykład. Nie wiem, czy nam pozwoli. Tak, pozwoli. Dobra. Na razie w to bawić się nie będę, bo narobię sobie bajzlu, a nie mamy naczepy, którą moglibyśmy to zabrać, tak? Tak czy siak, pięćdziesiąt cztery tysiące trzeba skądś wziąć, chyba że wezmę znowu kredyt. Eee, tak, ale tego bym nie chciał brać. To może ja, wiecie co? Ja się przyjadę do tego składu drewna, ogarnę to i zobaczę, o co chodzi. W sumie... Dobra, po co? Niech to sobie tu stoi, ten traktor, już nie chcę się go zaprowadzać. Ładnie go postawmy w jakimś sensownym miejscu. Nasz ten ma czterdzieści osiem procent, to my się obróćmy w takim razie. Nie, no w sumie. Zanim on będzie miał pięćdziesiąt procent, czyli on już dwa przyjazdy zrobił. Czy może jeden. Obróćmy się tak. O, pięknie. Ale, o, głupi ja, no przecież owszem, mogę puścić traktor, który będzie nam tam to już orał. Nie wiem, opłaca się orać? <clears throat> Chyba tak. Niech nam przeora pole. A, piękny katar, piękna grypa, nie? To jest to, czego brakuje jeszcze w zimę, nie? Mamy pług nieużywany. Weźmy go i pojedźmy sobie na pole. No widzicie, zapomniałem, to jest właśnie to. Jest dobrze. Możemy go rozłożyć. Go obrócić. A ja go chcę złożyć. Dobry, projekt zatrudnij pracownika, zmień nazwę. O, nie ma, nie ma rozkładania, czyli on się automatycznie w takim razie rozkłada, bo już jest rozłożony. Nie ogarniam tego koła. Aha, chyba że to są w ten sposób, no dobra. Te pole, jestem ciekawy, ile by kosztowało. No pewnie sporo, sporo pewnie by kosztowało. Około pięćdziesiąt tysięcy bym dał, żeby kosztowało. Ja nawet nie sprawdzam, nie chce mi się. osiemdziesiąt pięć procent, no nie dojadę, no. Dobra, to najwyżej stanie, no Jezu, jaki problem. Będzie czekał na mnie. I w tym czasie my sobie obróćmy pług w tą stronę. Nie zdążę, nie ma szans. Stanie, tak. Stał! I koniec. Widzicie, jak się robi dwie rzeczy naraz, to się nie nadąża czasami. <clears throat> Ładnie tutaj nasyp nam na przyczepę. Wysyp, wysyp.
I, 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 i będziesz mógł dalej kosić. Mamy już dziesięć ton. W sumie chyba na jedną przyczepę nam to starczy. Nie, nie starczy. Jednak zostanie bynajmniej coś w zbiorniku kombajna. Chyba że tak dobrze, żem saletrą podsypał, że jednak... No, że jednak... Yy, no co, no co, no co, co, no co, że jednak... Że tak, że ład-, dobrze jest posiane, że jest tego tak dużo, że nie pomieści się, no Jezu, nie mogę się wysłowić, no. <laughs> Przepraszam was, ale wiecie jak to jest. Yy, I no i co? On sobie nam tu ora, ten sam nam tu kosi, my możemy jedynie teraz tylko czekać i to robić, a ja wam miałem to przyspieszyć. Tak! Dobra, moi mili. Jak widzicie, mamy już prawie pełną przyczepę. Jedę to zawieźć i tak jak myślałem, nie zmieści się to ee, w stu procentach na jednej naczepie, e, przyczepie, ale, ale trzeba by się wrócić, opróżnić i w sumie nie pod-, w sumie no można. E, weźmiemy od razu, puścimy jednego pracownika, żeby nam siał. Nie, bo mamy dwa traktory, czyli nic nie zrobimy. Musimy poczekać, tamten zaora. Mm, wtedy puścimy sobie tym traktorkiem, żeby on to nam zabronował. I e, <clears throat> po zabronowaniu e, zasiejemy i znowu będziemy kombinować. Ale może w międzyczasie kupimy sobie drzewo, to będziemy w międzyczasie coś robić jeszcze. Jak tam będzie to rosło, może jakiś traktor kupimy od razu. I misje jakieś może dostaniemy. Fajnie by było. A teraz e, jedźmy sobie. Jedźmy, jedźmy, jedźmy. Do silosa. I później tylko będziemy dzwonić. Tak, syzyfowa praca, niestety tak to jest. E, I tak to będzie. No cóż zrobisz, nic nie zrobisz. Musimy e, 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 jechać, opróżnić tamten ko-, o! Wow, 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 god damn it, łyś, spokojnie. <laughs> Dobra. Opróżnimy to, mamy już jakieś czterdzieści ton jęczmienia. Nie wiem, jak mówiłem, pszenica to nie wiem. Wiecie o co chodzi, if you know what I mean.
Eee, pojedźmy sobie i, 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 i. No i co? No widzę, że masz pięćdziesiąt procent. Widzę, że kosi. Masz drugi przejazd. I co tu więcej gadać? No trzeba jechać, opróżnić go i tyle, no. <laughs> Ja nie wiem, no. Jakoś dzisiaj mi się gadka zwiesza. Naprawdę, nie wiem, o czym mam opowiadać. Bo tak zazwyczaj jakiś temat znalazłem, znalazłem, a tak wiecie, jak to jest, no. Człowiek chory, człowiek nieszczęśliwy. Ale, ale, ale. Mam nadzieję, że zdążę. No jeszcze dwadzieścia procent. No, skończył, pewnie jest tutaj na, po-, na boczu, na poboczu. Ta, jest. Czy go nie ma? Nie, jest, super. Zobaczymy, ile mu tam zostało. I takie traktory wolne, uwalone całe, brudne. Trzeba je umyć. Dobra, po pszenicy pojeździmy trochę najwyżej, nic się nie stanie. Uj, żeby w traktor nie uderzyć. Będziemy mieli tutaj jakieś cztery tony. Z tego paska jeszcze, łącznie z tym paskiem będziemy mieli jakieś cztery tony. Może więcej, to będzie fajnie. I, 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 i co? Pojedziemy sobie to wysypać, sprzedać, kupić do drewna i drewno sprzedawać. Zobaczymy, ile, ja, jak, jak to będzie, ile nas to będzie kosztować. E, znaczy w sensie, ile będziemy zarabiać. To jest też ważne. Bo tam nigdy jeszcze drz-, drewna nie sprzedawałem. Drzewa, drewna. I jeśli my... No, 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 no i co? I koniec. <laughs> Ale ten dzień dzisiaj będzie szalony, coś tak mi się wydaje, nie? Naprawdę. Także, także, także. Nie wiem, ile nagrywam. Czekajcie. dwadzieścia minut. Skończymy, w takim razie skończymy sobie kosić to pole. Kolejny odcinek z koszenia pola. Ale już na następnym odcinku postaramy się... Yy, no w sumie będzie już koniec, no to tak czy siak yy, będziemy musieli sobie dwadzieścia pięć, jeden, pięć, czekajcie, czekajcie. Dobrze ja nagrywam to? Czy ja to dobrze nagrywam?
Bo chyba tak, chyba tak. Odstawimy sobie maszyny. Wszystko po sobie posprzedajemy. Eee, i, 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 i. I to będzie na tyle na koniec. Postaram się w następnym odcinku ee, ściąć drzewa, kupić na przyczepę, posprzedawać jęczmień i będzie dobrze. Może nie. Jęczmień posprzedaję poza odcinkiem, żeby was nie nudzić. Wiem, bo to jest monotonne, tak jeździć, jeździć, jeździć. Dobra. W takim razie ee, a, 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 a. Jedźmy sobie to zawieźć. Trzeba będzie nam u nasze maszyny umyć. No i co? Jak się podobało, komentować, lajkować, subskrybować.